Witamy was, widzowie, w dzisiejszym odcinku i dzisiaj nagrywamy Robloxa, a dokładnie Math Obby z ekipą, więc ekipa, czas się przywitać, tylko powolutku.
Dzień dobry. Siemanko.
Maciek, mógłbyś coś powiedzieć?
A, cześć.
Dobrze, ja jestem i... No Mati i Arbuz.
Cześć, dzień dobry.
Witam.
Witamy, dobrze, więc no co, idziemy, sprawdzimy naszą wiedzę matematyczną. W których klasach jesteście?
Pierwsze liceum, Matgeo pozdrawia.
Pierwsze przedszkole.
140.
Za niedługo siódmo rel.
Przedszkole.
Ja w
Dobrze,
Żłobek.
żłobku. Nie, to będzie 5.
dobra, no to nie jest najtrudniejsze chyba.
Ja, ale jak to nie 5? Jezus Maria.
Ej, no, wszedłem w 8 i mi nie zaliczyło, nie wiem.
<laughs>
Dobra.
No tylko chodźmy za ludźmi, Maciek, Maciek.
7 plus...
Oj.
6 plus 3, no to będzie 9. A zresztą babka dobrze wie, to za babką idźmy.
Ja Matgeo, ja umiem.
No.
6 plus 3
Zginąłem.
Mówię.
No, ale tu się ginie.
Matematyki.
Raz, dwa, trzy.
Ej, dobra.
Raz, dwa,
No
to będzie
trzy.
Ej,
bo ja
2.
Dobra.
babeczka.
Matgeo.
Babeczka, stop, Matgeo.
8 plus 5.
13 chyba.
Ta, no chyba ta.
Witajcie. Babeczka, weź się wracaj.
To ja zaczekam na was, będę miła.
Dobra. No, bardzo dziękujemy.
Tyle.
Nie, no tak. 9 plus 7, no to to jest 16.
Ale trudny parkour.
Mati, czekamy.
Dobra, 13 plus 5, 18.
19. No to wydawałeś.
Ej, ja, naprawdę, ja trafiam.
Maciek, co ty blefujesz? Chcesz, żebyś...
Nie wiem, 12 plus 11, 134 to łatwe.
3, 3. Ej, bo ja cały czas strzelam, nie że coś. Już muszę
Ta Natka, jakbyś strzelała, to byś się z nami już nie było.
Z ucha strzela.
<laughs> A babeczka Matgeo już pewnie zakończyła to
Hello there.
Dobra,
wszystko i...
No.
siemanko, dobrze, że czekacie na mnie.
To będzie 23...
30.
No jak to?
Kto tam wybrał 32? Dobra.
No jak to? No wiecie, no ja nie chodzę na Matgeo.
A mówiłaś, że...
No.
Aha, bo ty strzelasz rzeczywiście, dobra.
<laughs> 24.
34, co? Blefujecie cały czas, cały czas blefy lecą.
No nie no.
To jest 140, wygrałem.
Ja muszę
Przyszłam.
Dobra, mam
40.
wytężyć.
już drugi, mam już drugi.
Tyle.
A nie, panda, czekamy.
Dobra, okej. To co, czekamy teraz?
O Boże, nie, to za trudne. Sorry.
Wejdźmy, już do portalu wejdźmy.
Dobra, to idziemy dalej. 5 minus
2.
O Boże.
3.
2.
O kurde.
2. Tu jest jeszcze ciężej, bo tu jest odejmowanie.
Ja nie mogę.
O nie.
Ej, ale naprawdę dzielenie?
9 minus 5, 4.
140.
Ej, ale niby to są takie łatwe działania, ale ma się taki mindfuck, nie?
Za proste są.
No, ale za proste chyba.
Ten parkour jest już trudniejszy niż te zadania matematyczne.
Uff.
Taki jaki nubek.
Sorry, sorry.
Dakson, twoja czaszka tu leży chyba.
<laughs>
Kurde. Siema się.
Hello there.
11 minus 11, no to 6.
Co?
Ja bieg.
5? Nie wiem.
Tak. Rel.
Raz, dwa, trzy,
Idol da radę.
Kurde.
cztery. Jest, jestem. Dobra.
O, perfect timing.
23 minus 18. Kurde, to już jest serio ciężkie. Ale dobra.
5.
<laughs> 5.
A, to nie można na to wchodzić. Nie można w to wejść.
Taki, co ty myślisz, że ty...
Dobra, dobry slalom.
Taki jest specjalny.
15. Kurde.
Niekulturalny.
Pomyśl sobie, że
Nie.
Hello there.
Wilców to brzydzi.
47 minus 24.
Nie, niekulturalne, babeczka, niekulturalne.
Kurde. To już jest ciężkie.
Tak.
Aha.
No.
Tak, 23.
A, kurczę.
Ja tego nie przejdę, za ciężkie. Ale to parkour.
Hello there.
<laughs> Ten, co macha cały odcinek. Dobra, minus 13, 39.
No nie wierzę, na końcu zginęłam, nie, no Jezus.
Ile to? A,
Tak, Matgeo, chodź za mną.
Hello there.
Siemanko. 76 minus 32.
Ej, nie, czekaj, bo sobie pomyliłem.
No dobrze, że ty dedłeś, czyli zostają nam dwie wersje, czyli tu.
Bo dziesiątki zapomniałem.
Ops, ops.
Ile to będzie? Dzięki, babeczka.
O.
80 minus 26, 54.
Teraz mnożenia.
Dobra! I teraz mnożonko.
Uch.
Ej, poczekajcie na nas, bo kurde.
Czekamy na nich.
Poczekajcie na nas.
No dobra, to robimy.
Ja
To czekamy na was. No to lecimy. 2.
2.
Okej. Wow. Wow.
Ło.
3 razy 2, no to oczywiście jest 5.
1. Sorry, sorry.
A to nie Mimo 5.
A 1. Ej, no, ej, nie zaliczyło mi.
Czarna dziura. Nie. <laughs>
Wow. 4 razy 3, 12. To może zróbmy ostatni poziom, kto pierwszy, dobra? Teraz jest dodawanie, teraz jest mnożenie.
Ale to dzielenie będzie.
No to trudno.
10.
Ale serio
Oj, nie to.
A, sorry.
mnożenie jest lepsze od dodawania i odejmowania.
No tak.
Najlepsze jest dodawanie.
No bo zawsze się...
Mnożenie.
No bo ja w całym życiu trzeba. Aha, dobra. Ja już chciałam iść na 10.
Dobra, lecimy.
Hello there.
O, a nadal nie umiem.
7 razy 7, 30, 49.
No tak, 39.
Tak.
No, mi się pomyliło, wiesz, no każdemu się zdarza.
No dobra, wiem, wiem.
9 razy 8.
Ale ja nie jestem Matgeo, ja nawet...
Ej, czemu jest... Aha.
8, 72.
Jestem drugi, lol.
I potwór za nami jest. Uciekajmy.
O nie!
Jaki potwór?
Kto z nas jest tym potworem?
Jezus Maria.
Taki mnie obraża.
Arbuz.
Bo babeczka jest potworem matematycznym.
<laughs> Weź się nie zdaje prawie.
Wow.
Ale jak to? Jesteś Matgeo.
No ale...
Babeczka, a ty już co, maturka już się zbliża.
No ja.
A mi bardziej...
Jestem w pierwszej klasie.
Wiem, ale tobie już pewnie mówią od pierwszej klasy o maturze.
Jezu, ciągle, ciągle, ciągle.
No wiem, bo to chodzi w polskich liceach, żeby mówić tylko o maturze, nie?
Podstawowej, podstawowej.
Tylko o maturze.
Na początek...
O, to rozdzielenie.
Dobra, czekajcie teraz, czekajcie i tutaj lecimy już na wyścigi.
No. Kotek.
Ostatni poziom na wyścigi. No dobra, kto wygrywa ten poziom, wygrywa 200 tysięcy minicoinów.
Obok siebie.
3, 2, 1, start.
Ja mam za krótkie nogi, ja wolno biegam.
O kurde.
Taki cheater.
Ej.
Ja.
No bo taki kurde 1000 razy grał.
Dobra.
Nie.
Taki, gdy usłyszał minicoiny.
Oj, nie to.
<laughs> Nie no. Wy się pewnie nie kujecie.
A ja druga osoba coś zostaje może, takie wiesz, pocieszenie.
A, bo ty jesteś druga, tak? No, jesteś druga.
<laughs>
Pot już ze mnie ścieka.
A kto tu jest Matgeo?
Ja jestem Matgeo. I Playmatic chce iść na Matgeo.
O kurczę. To ciężko masz szczerze. Chyba, nie?
No jakby by było łatwiej, ale nauczyciel jest słaby.
A, rozumiem.
Nie pozdrawiam mojego typu od matmy. Nie polecam.
On oglądający ten film.
No, on to jeszcze obejrzy.
Pozdrawiam, proszę pana.
On to jeszcze obejrzy.
Ja mam nadzieję, że zdam u pana. By się przydało.
<laughs>
Ja.
Mhm.
<laughs> On tak.
Już jestem na lobby.
Nie no, co za gość.
Cheater, cheater. Nie.
Jest, wygrałem.
Czekam na was na lobby.
Aha.
Ej.
Ej, on mnie obraża.
Ej, nie mów tak.
56.
Mati tak się nie mówi.
Mati.
Profesor. Nie, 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 nie.
Dobra, <laughs> możemy to nagrać.
Dobra.
50. Tak to się.
Joweczka, ukośnik E, spacja dance 3. Napisz tak.
A czekaj, ja mam trzy tego.
Dobra. I to jest 40, więc które ja mam miejsce?
Czwarte.
Czwarte. No dobra, no. Dobra, no to się żegnamy w takim razie.
Jeszcze challenge jest.
Jaki challenge?
No zobacz tu.
A, dobra, dobra, no to idziemy.
Idziemy.
Czas na challenge, dobrze.
O nie.
No to... O Jezus Maria.
O ja.
To może...
Hot. Jak ty.
Czemu na mnie nie czeka?
Aha. 3 razy 6 tu.
Natka ta lawa jest hot jak ty.
Maciek...
Proste.
Musisz się pośpieszyć.
Wiecie, no bo ja musiałam wyjść, żeby w ogóle tą lawę tutaj rozlać, więc takie smutne życie.
No.
Czemu Daki znowu prowadzi?
4 razy 9, 36, 31.
No bo taki on matematyk.
Zasada prawej ściany.
Daki, ty w to grałeś pewnie dużo razy.
Nie, nie zasada prawej ściany.
<laughs>
A! Na 2 plus 18 tu. 7 razy 7.
Aha.
Nie!
Ej, to się powinno nazywać...
Który ty jesteś?
Nie. No, no.
No.
<laughs>
<laughs> Jak to nie 777, tak jak...
Ja coś czuję, że albo Daki jest po prostu takim...
Nie, nie grałem. Serio mogę ci pokazać moją historię gier.
Albo jesteś big brainem w matmę, albo po
Ale to jest...
No jestem Big Brainem w matce, to jest proste.
prostu...
2 plus
Tak, ja go uczyłam.
Chłopie, dla mnie to nie jest proste, ja w trzeciej liceum jestem, a taki szybki to nie jestem, nie?
20, no 25. A dla mnie ja akurat umiem.
<laughs>
<laughs> Chwila. 5 razy 3, 15.
On się musiał na chwilę zatrzymać. Nie na pół rundy, tylko no musiał się zatrzymać na chwilę.
5 razy 7, 35, 48.
Najlepiej jest iść za kimś.
To się nazywa... Ten filmik powinien się nazywać taki umie matematykę.
No, tak by mógł się nazywać.
Tak, gdzie zostaje Matgeo.
Ale będzie się nazywać w sumie jak? Speedrun w matematykę?
Daj tak.
No dobra, dam tak. Speedrun w matematykę.
5 razy 27 to...
55 przez 11 to jest 5 razy
O Jezus.
O Boże!
27. Kurde, 5 razy 27, ile to może być?
Taki...
Ale to jest proste. To jest najprostsze.
5 razy 27?
No to 5, bo piątka na końcu.
Ej, no rel!
Piątka i 0 na końcu.
Ej, patrzcie, patrzcie. Razy 0, więc 0 plus 1, 1.
No
O.
Ja pierniczę, co to...
proste.
Aha, no tak, bo razy 0 plus 1, dobra. No dobra.
No i tańczymy.
No,
Dawajcie
Idziemy się
czyli Daki
psi patrol.
pożegnać.
wygrywasz odcinek tak naprawdę.
O ja.
Więc Daki zgarniasz 200 koła minicoinów, babeczka zgarnia 100 i ja 50 sobie przyznam, dobrze?
Zwycięski taniec. O ja.
No nie, no ja.
Trzeci byłeś.
Trzeci byłeś.
No trzeci. Pożegnajmy się może, co? <laughs> No, dziękujemy wam za oglądanie, zostawcie łapę w górę, subskrypcję i gdzie mają wbijać?
Na Discordy.
Wszędzie!
Na Discordy w
Na Discordy.
Discorda macie w
I
opisie!
opisie.
subskrybować kanał.
No i
I zostawić komentarz.
wszystko co najlepsze, pamiętajcie.